System ready.
Drogie panie, spódnice w górę, bo przecież być kobietą to nie grzech. Takie hasło przyświecało październikowej odsłonie Kina Kobiet. Tradycyjnie już organizatorzy przygotowali dla wszystkich uczestniczek tego wyjątkowego wydarzenia mnóstwo atrakcji. W holu kina Helios panie miały okazję skorzystać z bezpłatnych konsultacji w zakresie zdrowia i urody, a także zapoznać się z najnowszymi trendami w modzie oraz makijażu. Ogromną popularnością cieszyło się stoisko renomowanej winiarni, przy którym panie mogły spróbować wyśmienitych trunków, między innymi uwielbianego przez wielu cydru. Tego dnia w kinie Helios pojawili się wyjątkowi goście z Beskidzkiego Centrum Szkolenia Psów Canis. Każda z pań miała więc okazję, by uzyskać porady dotyczące zdrowia, pielęgnacji i prawidłowego żywienia czworonożnych przyjaciół. Eksperci udzielali także informacji na temat szkolenia pupili. Na sali kinowej główną atrakcją był pokaz profesjonalnego szkolenia psów. Panie mogły podziwiać czworonogi, które zaprezentowały swoje umiejętności zarówno sprawnościowe, jak i obronne. Do udziału w pokazie zaproszono także odważne panie zasiadające na widowni.
Usiłować. No. Ciężka sprawa. To mięso wieczorne. Jeden piesek lubi akurat jeść, drugi lubi jakąś nagrodę, jakąś piłeczkę.
Przed seansem nie mogło zabraknąć konkursów z atrakcyjnymi nagrodami. Część zadań związana była z prezentowanym filmem. Środowy wieczór z pewnością na długo pozostanie w pamięci wszystkich uczestniczek.
System ready.